Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, MrFinker, a ze mną jest ten tu.
Ten tu, ze mną są tam czterech typów z bazukami, tymi grenade'ami, flashbangami, ogółem AWP też stoją jeszcze. Snajperzy doszli, wrócili, stwierdzili, że im się nudzi samemu, to zaczął do mnie mierzyć. A do niego przyszła Sasha Grey i chciała mu odciągnąć. Taka ta historia, no nie?
Dokładnie, wszyscy w nią uwierzą.
Też staliście? Ja nie. Z wrażenia.
Okej. No to cóż, lecimy dalej, nie?
No, hashtag YOLO do przodu.
Tutaj od razu resetuję. I musisz ty kliknąć. <laughs> Masz pada, masz władzę, pamiętaj.
Tak. Oh no.
To... O nie! Nie, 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 nie. Tutaj na tej planszy jest strasznie łatwo coś pominąć.
Mówisz?
Ja. No patrz, to jest już prawie finałowo. Tak. I ten gość spierdala i trzeba go dogonić.
Ale chujowy mąż.
Przy okazji... No właśnie nie mam. Przy okazji jeszcze trzeba spierdzielać przed pułapkami, takimi jak ta.
No. Skacz.
Jest. Dobra, to zebrane. Okej, tutaj nie pamiętam gdzieś.
To mam wejść?
Czekaj, tutaj się szło chyba.
Aaaa!
Nie idź w prawo, bo tu jest chyba zastój taki jeden spokojniejszy i przejście tutaj.
Aż mnie kurwa tepnęło tu.
O. Czekaj, nie pamiętam co tutaj było.
Rozwalić pewnie. A, tu rozwal? Nie, o w tym, o właśnie, teraz skacz.
A, i tam dołem jeszcze pieruny lecą. Zajebiście.
Mnie skopało.
Nie zebrałem tego, kurwa.
A klatka, no.
No już i tak spierdoliłem.
No to co to? Chuj, że to klatka jest.
No gdzie? Tu.
No, nie zdałem zebrać.
No jeszcze tu będziemy. Okej, gotowy?
No dawaj. No i dojebało mnie.
Jest, zebrałem. No.
Już na tego nie trafisz.
Uff. Jeszcze żyjemy.
Wiesz, jaką miałem minę? Tak.
Tak.
Tylko tak miałem minę razu.
No, ale naprawdę, to jest teoretycznie jeden z szybszych poziomów, ale zobaczycie, że wcale nam szybciej nie pójdzie. Dobra.
Aha. Ja tu uciekałem więcej niż on?
Idę w prawo, znaczy w lewo.
Fajny sobie pułapka w ogóle. Jest fajniejsza niż jedynka.
No.
Ta jest. Ja idę tędy.
Też wtedy muszę iść.
Myślisz? Czekaj, nie łap. To jest, jak trzeba się na czymś powiesić, żeby wejść wyżej, to jest dobre miejsce, żeby odpocząć. Chyba. Kurwa! Ktoś mnie załatwił.
Ja to zrobię.
Dobra, to zbieraj. Ja będę za tobą poprawiał.
Masz klatkę.
Mhm. No i teraz dopiero czuję w tej grze kooperację.
<laughs> Dzięki.
Kurwa, spierdoliło. O, to jest fajne miejsce. Wybrałem i zginąłem.
Chodź tu.
Zwiewaj, zwiewaj, zwiewaj.
Gdzie to grywasz? O, dobra.
Dobra, znowu poprawiam po tobie.
Zabrałem.
A ja zginąłem.
Chuj. Żyjesz.
Dobra, jak na razie dobrze nam idzie.
Spadamy!
Pierdulando i te sprawy. Dobra, powinniśmy iść w drugą stronę, ale już chuj.
Latam.
Też.
Czego zginąłeś?
<laughs> Przypadkiem. A, i znowu tutaj jesteśmy.
A. No nie trafiłem w to. O, umarłem tak. Chyba żyję.
Możemy się zebrać.
Zajebiście. Skacz, kurwo.
Dobra, spierdulando.
Ale muzyka jest kurwa, bez kitu.
Mhm. Właśnie Rayman tak słynął nawet z tego czasu, z takich pociesznych muzyczek.
Mówisz?
No.
Prawo czy w lewo?
Założę się, że coś już przegapiliśmy.
Mi się wydaje, że nie.
Co tutaj będzie?
Dzięki, kurwa, to jest szybkie!
I nie żyje. No, kolego, pierdol mi.
Ja tam się trzymam, jak to.
Ja też.
Przecież umarłem.
No ale już mnie ten. Z powrotem.
Czego ja umarłem, wuja?
Z tego samego powodu co ja. Oberwałeś.
Ale ja od kogo?
Ej, no od gościa.
Ciągaj się tam, ja będę czekał sobie.
Tutaj nie ma w sumie co się śpieszyć. Tutaj lepiej jest faktycznie łazić po tym podstawie cały czas.
Wpierdalam. Ja wpierdalam. Aha, ja umarłem.
Tobie zaraz kto inny wpierdoli.
Mi się postacie mylą po prostu, ty.
Tak, to też jest problem. I wyobraź sobie, co by było, jakbyśmy tymi samymi postaciami grali.
Bo przejebundo.
No dokładnie. Ale cóż, udało nam się zebrać i już zasłużyliśmy chyba na złoty puchar. To jeszcze tylko zebrać ostatniego stworka. A chyba już się popularny go zbiera. O, no.
A to jest ona!
Tak, uwolniła się i teraz mu spierdala.
What?
Dobra. A teraz to cwani się stawiają 3 na 1. Uff. O, jest zrobiony na 100. Fajnie.
Ale... Czego nie wcześniej?
Mi się dopiero teraz uwolniła.
Kurwa, przecież teraz cały czas była związana.
Była związana. Tak, a teraz się rozwiązała.
Teraz też była.
No już machała do nich, nie?
Czy było była związana, ale spoko.
No mniejsza, no.
Ty patrz, czas różnica. Ja zbieram 125, a ty 500. Dobry jestem.
O, action complete. Fajnie. Nie wiem jaki.
Bo nie piszę.
Tak. Ale jak dotąd idziemy na 100%, więc nie jest źle.
Ty! Może nawet 100% skurwysyną zrobisz.
No mam taki zamiar, ale to jest na razie pierwszy świat, to jest banalny.
Dobra, wiecie co? Tu kończymy odcinek.
Mhm, dokładnie i no cóż, do zobaczenia jutro z kolejnym.